Widzisz? I cóż z tego, żeś się umartwiała? Po cóż te wszystkie wysiłki? Jesteś odrzucona od Boga.
Nie lękaj się, córko moja. Ja jestem z tobą.
Histeryczka.
Histeryczka. Dziwaczka.
Dziwaczka. Udaje, że widzi Jezusa.
Udaje, że widzi Jezusa.
Dziecię moje, jeszcze parę kropel w kielichu.
Kiedy się starałam aktem woli trwać przy Bogu, doznawałam takich udręk i zdawało mi się, że przez to pobudzam Boga do większego gniewu.
Widzę szczery ból serca Twego, który przyniósł niezmierną ulgę sercu mojemu. Patrz i pociesz się. Dziecię moje, życie na ziemi jest walką i to wielką walką o królestwo moje, ale nie lękaj się, ja cię wspieram zawsze. Pragnę, aby serce Twoje było siedliskiem miłosierdzia mojego.